Tomasz Słodki, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. A w studiu witam obie moje gościnie. Alina Kaźmierczak, uskrzydlaczka, dzień dobry.
Dzień dobry.
I Anna Rekwaber, która jest kropką mocy i także specjalistką pozytywnej psychologii.
Tak jest.
Witam Was bardzo serdecznie w studiu podcastowym.
Cześć, dzień dobry.
Witam.
Dzisiaj będziemy rozmawiali o bajkach dla dorosłych. Bajkach dla dorosłych?
No bajkach dla dorosłych.
Co to znaczy dla dorosłych?
Och, kto to jest dorosły? Trzeba by było od tego zacząć, słuchaj, prawda?
No ten, który ma 18 lat.
Przynajmniej, prawda? <laughs> Przynajmniej. No tak, w każdym dorosłym jest jednak dziecko, a bajka w zasadzie towarzyszy ludzkości od początku jako forma przekazywania wiedzy, pokazywania pewnych wartości, więc czemu nie? Bajki dla dorosłych.
Z drugiej strony zastanawiałyśmy się, jak w sposób lekki, łatwy i przyjemny można mówić o tematach trudnych i ważnych.
Bo to się nazywa bajki o dorosłym życiu.
Tak.
No to jak w takim razie można mówić o tym dorosłym życiu, żeby to było spoko?
Przez bajki, czyli kiedy zaczynamy audycję, zaczynamy zawsze od bajki, czyli przygotowujemy taką bajkę, taką przypowieść, taką historię, która kryje w sobie ukryte przesłanie, a później już płynie.
Tak, a później już płynie, bo wiesz co, ja czasami mam wrażenie, że my za poważni jesteśmy, że my wszystko traktujemy tak strasznie poważnie i że jest tylko albo białe, albo czarne i że jest tylko albo dobrze, albo niedobrze. Tymczasem, wiesz, no świat ma tyle odcieni przepięknych, że nawet o rozwoju, o trochę trudniejszych sprawach możemy też mówić w sposób przystępny, w sposób, który gdzieś tam wgra nam się w serducho, w duszę. Niekoniecznie musi być tym nauczaniem z palcem, tak, i z kartkówką sprawdzającą.
No tak, ja mam wrażenie, że czasy się rzeczywiście dość mocno zmieniają i to jest tak, że my się już bardziej luzujemy, mam wrażenie. To znaczy już mniej jest tego mówienia do siebie pan, pani, już bardziej jesteśmy na ty. Ty w ogóle mówisz po hiszpańsku też.
Tak, tak, tak.
Tutaj okazało się przed naszym programem, że znamy ten sam język, a w hiszpańskim to jest w ogóle całkowicie tak prosto, bez problemu, na luzie.
Dokładnie tak. Kontakt z drugim człowiekiem jest prostszy, mniej skomplikowany, form grzecznościowych no prawie się nie używa.
Aha.
Ludzie są ze sobą na ty. To bardzo fajnie skraca dystans i pozwala, żeby ta relacja była chyba bardziej taka po prostu, ale też autentyczna. Bez niepotrzebnych, że tak powiem, odsuwania się, dystansowania, tytułowania. Przecież w końcu wszyscy jesteśmy tylko ludźmi.
No właśnie i fajnie, jak jesteśmy blisko, a nie daleko.
Dokładnie.
Chociaż mam wrażenie, że jest w ogóle w Polsce taka moda na to, że zamykamy się w osiedlach, mamy ochronę i tak dalej, i tak dalej. Ale ja bym jednak wrócił do tych bajek. Jak w ogóle wygląda praca nad takimi bajkami?
A to jest to istne szaleństwo, słuchaj. Jeżeli mamy ci zdradzić, jak to wygląda naprawdę, to ja nie wiem, czy troszeczkę tutaj nie odkryjemy za dużo, bo to jest...
To ja poproszę.
Dobra.
To jest żywioł, tak?
To jest chaos.
To jest
<laughs>
Ale co, siadacie razem i rzucamy temat, nie wiem, szczęście.
no właśnie my nie siadamy razem, ponieważ mieszkamy w różnych miejscowościach.
Mhm.
Mhm.
I po pierwsze <laughs> przez
No, przez komputer siadacie razem.
I Tak.
komputer siadamy Razem. I telefon. I ustaliłyśmy sobie, że raz jedna będzie proponowała temat i wymyśla, znajduje przypowieść, bajkę. I na tej bazie płyniemy, ale zawsze to jest oparte na jakimś przesłaniu. Nie wiem, życie to lustro, poczucie własnej wartości, pewność siebie i szukamy pod dany temat odpowiedniej przypowieści.
Dobra, to czekajcie, nie opowiadajcie, zróbmy to po prostu, zróbmy to teraz.
Zróbmy to. <laughs>
Czyli tak, rozmawiamy o szczęściu i o pozytywnej wibracji i motywem przewodnim jest to, żeby nie myśleć o negatywnych rzeczach, tylko pozytywnych, żeby się motywować do działania.
Tak.
Jak powstaje taka bajka?
Wiesz co, bardzo różnie, bo czasami powstaje ona z naszych doświadczeń, czasami trafiamy na teksty, które po prostu nas zainspirują. Są to czasami legendy, podania, przesłania, albo zwykłe opowieści gdzieś zasłyszane nawet w kolejce w kinie na przykład, tak? Natomiast ja tu muszę trochę dodać, bo Alina bardzo dyplomatycznie opowiedziała, jak to niby prawie profesjonalnie my to robimy, ale słuchajcie, to jest żywioł, bo na ogół to wygląda tak, że patrzę na ekran swojego telefonu komórkowego i widzę 3 nieodebrane od Alinki.
Okej.
I sobie myślę, oho, bajki się zbliżają, bo temat mamy rzucony wcześniej, natomiast zawsze robimy burzę mózgów, która wygląda tak, że Alina mnie ściga, a ja się bardzo chcę dać złapać, tylko nie zawsze jest jak, prawda? <laughs>
Okej.
Tak, to, ale prawda, tak.
Nie, nie, no tak to wygląda. I później każda z nas rzuca tematy, czyli rzuca myśli, które chcemy gdzieś ująć. Ja jako ta bardziej ułożona je spisuję i później podczas audycji tym trochę kieruję, czyli spontan.
Ale to jest tak, że to spontanicznie. No to zróbmy taką bajkę, opowiedzmy jakąś bajkę.
To znaczy nie do końca spontanicznie, bo faktem jest, że bajka jest wybrana wcześniej, tak?
A.
Było ostatnio tak, że trochę była Alinki przeżyciami na przykład historia, że tak powiem, zainspirowana.
Ale czekajcie, czy tam jest jakaś muzyka w tle? Czy to jest tak, że... No nie wiem, no teraz leci taka muzyczka w tle, no posłuchajmy jej. Bajka ze studia podcastowego.
Dawno, dawno temu w kraju, który jest bez nazwy, żył sobie król. Każdego dnia budził się, otwierał oczy i patrzył przez okno, że nie ma słońca. I tak bardzo czuł, że on tego słońca potrzebuje, żeby poczuć w sobie radość, żeby poczuć skrzydła, żeby obudzić w sobie wszystkie te pozytywne emocje, które były potrzebne, żeby rządzić krajem.
No właśnie. I możemy mówić o wpływie słońca na nasze życie. Co z tej bajki weźmiesz, to twoje. A teraz porozmawiajmy, jak to jest w życiu. Czy potrzebujesz, Asiu, tego słońca?
Zaiste potrzebuję, dlatego sobie ostatnio kupiłam, i to jest autentyk, lampę do fototerapii. <laughs>
Oj.
<laughs> I płyniemy.
Ale czekajcie, i tak się to tworzy?
Tak.
Tak, mniej więcej.
No fajne.
A jak?
To bardzo mi się podoba.
Żywioł, wiesz, życie, autentyczność, prawda, niewyreżyserowane. Czasami jakaś jest idea główna, tak? To jest trochę tak, jak nauczyciel wchodzi na lekcję i się zastanawia, z czym chce, żeby jego uczniowie wyszli. Ale to tylko jest to, co nas prowadzi, wiesz, a już co się tam zadzieje, to się zadzieje.
No, a dzieją się różne rzeczy.
Oj tak.
Ostatnio na pierwszej naszej audycji była mysz Moim stołem, którą kot właśnie wniósł, gdzie starałam się z całą swoją powagą zachować profesjonalizm, trzymając nogi pod stołem bardzo wysoko i z kamienną twarzą rozmawiając o szczęściu.
Tak było, słuchajcie, tak było. Mhm.
<laughs>
Teraz wiecie, co to jest dla kobiety świadomość, że pod jej krzesłem grasuje mysz?
To ja myślę, że to nie tylko dla kobiety, że jak ktoś po prostu nie lubi na przykład myszy, tak, albo boi się, ma jakąś taką fobię, to no to rzeczywiście zachować spokój w takim momencie to dość trudno.
Gryzoni na przykład, prawda? No właśnie. Ale Alina poleciała swoją wersją najbardziej profesjonalną.
I później zdradziłyśmy na koniec, co się tutaj w kuluarach działo.
Czyli kulisy też były.
Tak.
Tak, troszeczkę trzeba.
A jakie jest przesłanie tych bajek? Do kogo one trafiają? Czy w ogóle te wasze programy? No bo to nie jest tylko bajka, to jest cały program.
To jest cały projekt.
To jest cały projekt, cały program. Wiesz co, one są tak naprawdę dla wszystkich. Dla każdego, kto ma potrzebę się zatrzymać, przemyśleć, spojrzeć trochę głębiej, ale wiesz, nie na zasadzie rozdrapywania trudności z dzieciństwa, tylko na zasadzie, okej, co ja mogę tu i teraz ewentualnie w swoim życiu zrobić, żeby było fajniej mi, żeby mi było lepiej, żebym właśnie te skrzydła mógł sobie przypomnieć czasami, że w ogóle je mam, prawda?
I to jest też taki moment zatrzymania, ponieważ my zatrzymujemy te osoby w pewnym etapie życia i pokazujemy z innej perspektywy.
Tak,
Z jednej strony przez bajkę, która zawsze ma przesłanie, która ma morał, która już sama w sobie ma siłę, a my jeszcze tą siłę podbijamy, interpretując to, dając przykłady z naszego życia, świetnie się bawiąc, śmiejąc się przy tym, bo bardzo często w życiu życie jest bardzo proste, ale niełatwe.
tak, taką wartość.
Ja w jednej ze swoich piosenek śpiewam, że życie jest jak bajka, życie daje nam farta, to co lubimy, to co słyszymy, to co mówimy i to co robimy.
Ej, bierzemy na czołówkę?
O, to będzie, ponieważ my nie mamy muzyki w tle i musimy
Chętnie, chętnie.
Właśnie,
tutaj...
Chętnie udostępnię.
zainspirowałeś nas.
A powiedzcie mi jeszcze, jak wy się poznałyście w ogóle, bo mam wrażenie, że jesteście jak siostry po prostu, tak siamskie, które po prostu,
Zainspirowałeś nas.
Niemalże, niemalże, słuchaj.
no, rewelacyjnie się uzupełniają.
Wiesz co, myśmy się poznały na warsztacie certyfikacyjnym metody Points of You 5 lat temu, Alinka.
Tak.
Chyba jakoś tak. Natomiast ja mam takie poczucie, że my się już gdzieś wcześniej musiałyśmy znać.
Nie, to po prostu, to nie.
Faktycznie, jakieś ze 2-3 wcielenia wstecz. To, co nas na pewno bardzo łączy, to wspólne wartości, wiesz, że to jest to, co pozwala ci poczuć wspólne wibracje z drugim człowiekiem i tak.
Ale też wspólna energia, wspólne korzenie, że obie wywodzimy się z edukacji.
Z edukacji, tak, tak, tak.
<laughs> Gdzieś tam takie belferskie <laughs> zacięcie też mamy.
Aha. Wyciągamy sobie nauczycielstwo nawzajem z głowy, wiesz, żeby jakby nie iść z tym kagankiem cały czas, bo ile można.
Z <laughs> kagańcem, żeby nie iść.
Ty, no może ty z kagańcem, ja z kagankiem jednak. <laughs> No więc tak, Points of You nas połączyło, wartości.
No, sukces to ja nas połączę.
Sukces to ja, bo obie jesteśmy ekspertkami programu Sukces to ja w Fundacji Sukcesu Pisanego Szminką. Dużo wspólnych projektów, gdzie się sprawdziłyśmy, gdzie przetarłyśmy sobie szlaki współpracy, gdzie jak to wczoraj nasza wspólna Koleżanka powiedziała, ale fajnie między wami jest energia współpracy, a nie konkurowania.
No właśnie, ja też to widzę i na zakończenie chyba chciałbym jeszcze zapytać o to, co wam daje największą radość w tworzeniu tego projektu.
Właśnie samo tworzenie tego projektu jest niesamowitym przeżyciem. To, że możemy przedtem sobie przegadać pewne rzeczy i my już sobie ustalamy nasze wartości i nasze przemyślenia na ten temat, to już jest ogromna frajda. No i sama realizacja też jest frajdą.
Tak, dla mnie to jest, słuchajcie, wręcz bym powiedziała taki rodzaj fajnego, pozytywnego rytuału co 2 tygodnie, gdzie jak ja już zobaczę na tym wyświetlaczu telefonu Alinkę, mówię, oho, zbliża się ten czas. I to wszystko, co potem następuje, czyli nasze przegadanie tematów, potem wejście na żywo, interakcje z słuchaczami, no to jest coś, co ładuje gdzieś te baterie, bo to jest wymiana pełna. No i to jest takie fajne, słuchajcie, to jest takie fajne, bo to właśnie te skrzydełka czuć, że się prostuje, już się chce lecieć.
No i też fajna jest współpraca i fajnie móc się z kimś dzielić tym i wspólnie, nie iść samotnie.
Nie iść samotnie, wiesz? Nie iść samotnie.
No to jest także moja filozofia życia, że właśnie jak dużo ludzi tutaj przychodzi do tego studia i wszyscy są pozytywni, naprawdę nie miałem jeszcze nikogo, kto byłby negatywny, wiecie?
A, bo swój ciągnie do swojego, wiesz jak to jest?
No właśnie.
<laughs> Energie się przyciągają.
Energie się przyciągają.
No, więc cieszę się, że dzisiaj znowu kolejne osoby wprowadziły taką fajną atmosferę. Dopiero zaczynam dzisiaj nagrania, więc to będzie dobry dzień.
Nie ma innej opcji.
To będzie bardzo dobry dzień.
Nie ma innej opcji.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Alina Kaźmierczak, Uskrzydlaczka oraz Joanna Rekwaber. Kropka mocy. Kropka mocy?
Kropka mocy. Szybko ci powiem. Kiedyś mój syn chciał już spać w swoim pokoju, ale bardzo się bał potworów z szafy i z łóżka.
No.
I wiesz, nie wiedziałam, co zrobić. Wzięłam flamaster, który gdzieś tam leżał i narysowałam mu na dłoni kropkę. Powiedziałam, synek, to jest kropka mocy. Jak ją masz, możesz w życiu wszystko.
Dziękuję. Tomasz Słodki, do usłyszenia, do zobaczenia.